Na imię Justyna Ostaszewska. Mieszkam w Chile od 5 lat i mieszkam w stolicy Chile, Santiago, położonego w centrum kraju. Brakuje mi tutaj świąt Bożego Narodzenia, takiej atmosfery, która jest w Polsce i której tutaj brakuje, ponieważ ze względu na to, że pora roku to lato w święta, także tutaj Chilijczycy mają dość luźniejsze podejście do świąt, nie gotują tak jak my tydzień przed Wigilią, tylko po prostu bardziej stawiają na takie proste, szybkie dania typu indyk, takie właśnie bardziej amerykańskie i nie ma takiej też atmosfery świątecznej jak w Polsce. Tego mi myślę, że brakuje. Chile jest krajem, w którym językiem urzędowym jest język hiszpański i również są takie różnice kulturowe ze względu na język, ponieważ tam to jest taki chilijski, hiszpański, także są różne inne nazwy owoców, warzyw i tak mogę przytoczyć taką anegdotę, którą jak studiowałam, to tutaj na pierwszych zajęciach wykładowca powiedział, że nie życzy sobie, żeby studenci wchodzili na salę wykładową z głupim Włochem. I cała sala w śmiech, wszyscy się śmiali, ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Później się okazało, że głupi Włoch to nic innego jak odmiana hot doga z awokado i po prostu takich rzeczy, których się na początku nie wie, bo są inne nazwy tutaj, tak? Także myślę, że dużo jest takich właśnie innych nazw po hiszpańsku, które mogą być problemem albo czasem po prostu są śmieszne. Chile jest takim, jakby na Amerykę Południową jest takim europejskim krajem. Tutaj się jednak mają tutaj takie latynoskie poczucie czasu, tak? Jeżeli mówią, że będą za 5 minut, to należy już po prostu siedzieć z drinkiem czy z jedzeniem, po prostu spóźnią się pół godziny. A na ich takie chilijskie al tiro, czyli już za chwileczkę, to też zależy od priorytetu Chilijczyka, ale zazwyczaj jest to od pół godziny do godziny. Także tutaj trzeba mieć cierpliwość. Ja się nauczyłam być cierpliwa w Chile, ponieważ no, spóźnienia są tutaj na porządku dziennym. Można dywagować godzinę na ten temat, ponieważ Chile jest takim krajem stekami i winem płynącym, więc tutaj, jeżeli chodzi o steki, są one bardzo dobre, bardzo dobrej jakości, trudno je spotkać w Europie, jednak ta kuchnia nie jest tak zróżnicowana jak polska. Nie ma tutaj dużo zup, Jest po prostu bardziej, ta kuchnia jest taka śródziemnomorska, owoce morza, ryby, no i te typowe empanadas, czyli takie pierożki z piekarnika bądź smażone na tłuszczu. No ale tak jak powiedziałam, jakby nie ma, jest to dosyć kuchnia zupełnie inna niż polska, tak? Też, ale tutaj też jest bardzo dużo chleba i bułek, bardzo, bardzo dużo jest rodzajów też, podobnie jak w Polsce. Tak nasza kuchnia polska jest, no możemy być dumni z naszej kuchni, ponieważ jest bardzo zróżnicowana, ma dużo smaków i takich też tutaj może egzotycznych dla nich. Tutaj jest bardzo dużo fast foodów, sandwichy, hamburgerów, bardziej taka amerykańska kuchnia też. Słońce, ponieważ nawet w zimie jest bardzo dużo słonecznych dni, co też wpływa, myślę, że na samopoczucie tutaj Chilijczyków. No ze względu na położenie tutaj jednak możemy być w 2 godziny, jeździć na nartach rano, a wieczorem być na plaży, co też jest, myślę, że sporą zaletą ze względu na właśnie taką długość geograficzną Chile, z takim krawatem. I to jest właśnie fajne. Tutaj jest jeden z najlepszych na świecie klimatów, takich zbliżonych do Kalifornii, przez co właśnie Chile jest czwartym światowym producentem wina, przez to, że ma dobry klimat. Tutaj zima to jest minimum 5 stopni, nie mniej, a w lecie jest 30, nie więcej, nie więcej niż 30 stopni. Rząd chilijski wprowadził tak zwany plan 5 kroków, czyli mieliśmy 4 miesiące kwarantanny takiej, że po prostu mogliśmy wychodzić tylko 2 razy w tygodniu, 3 godziny na zakupy bądź do apteki, takie najbardziej potrzebne sprawy i za pomocą takiego formularza online, który się uzupełniało. No i wyjścia były bardzo ograniczone. I to teraz jeszcze mamy godzinę policyjną, która jest troszkę krótsza teraz od 24 do 5 rano, ze względu na to, żeby w nocy nie wychodzić. No i właśnie też te kroki zależały od liczby zakażeń w danej miejscowości czy regionie. Także mieliśmy 4 miesiące takiej ostrej kwarantanny tutaj. Obecnie troszkę się poluzowało. Są już od 23 listopada, czyli od poniedziałku otworzone zostały granice, także dla turystów, także można już wjeżdżać z restrykcjami. Trzeba mieć test PCR zrobiony negatywny do 72 godzin i wypełnić formularze. Także tak to wygląda teraz, ale pomału się to już otwiera ze względu na lato. Myślę, że jesienią niestety, tak jak będzie w Europie, przyjdzie druga fala, no i mogą znowu nas na lockdown wprowadzić, no ale trzeba pozytywnie tutaj myśleć.
Znaczy utarty, nie utarty, jednak powiedziałabym, że Atacama, pustynia Atacama jest takim no, dosyć turystycznym miejscem, tak? Ale jeżeli ktoś chce zobaczyć drogę mleczną i 1000 gwiazd, to po prostu musi pojechać tam, bo to jest najbardziej sucha pustynia na świecie. Jest przepiękna, po prostu jest dużo, dużo też obserwatorium astronomicznych, żeby oglądać te gwiazdy i dużo właśnie też takich naukowców na stypendia przyjeżdża, żeby zrobić badania naukowe. No i oczywiście Wyspa Wielkanocna, to jest 5 godzin lotu z Santiago, jest to dosyć odległa wyspa, natomiast też jest bardzo godna polecenia, ponieważ znajdują się te posążki Moaja, które są charakterystyczne tam. No i trzeci punkt obowiązkowy to jest Patagonia chilijska. Z Patagonii chilijskiej już mamy od południowego końca mamy 1000 kilometrów na Antarktydę, więc myślę, że to też jest no, taka perełka, żeby zobaczyć te lodowce wszystkie i tam to jest naprawdę bogaty, bogaty krajobraz. Od pustyni do lodowców, jezior, wulkanów. Chile ma 50 wulkanów, także bardzo jest taka zróżnicowany ten krajobraz. Chile jest krajem sejsmicznym, czyli tutaj możemy być przygotowani na trzęsienia ziemi. Ja sama byłam świadkiem trzęsienia ziemi 7,8 w skali Richtera, więc to było dosyć mocne trzęsienie. I Chilijczycy są na to przygotowani, bo tutaj praktycznie raz w miesiącu jest jakiś mniejszy wstrząs. Natomiast oni są bardzo spokojni, już przygotowani, budynki są przygotowane na trzęsienie, więc tutaj nic nie powinno się wydarzyć. No i jeszcze taka ciekawostka, na temat trzęsień ziemi też krążą takie plotki i jakby są historie, bo w 2010 roku było takie wielkie trzęsienie ziemi o 9 skali Richtera i też Chilijczycy bardzo lubią się jakby opowiadać takie historie, co im się przydarzyło i w ogóle. I mają też takiego drinka nazwanego terremoto, czyli trzęsienie ziemi, na wiwat właśnie trzęsień ziemi. I ten drink to jest wino, lody ananasowe oraz granadyna. I to jest taki dosyć mocny drink. Po dwóch drinkach takich to już możemy czuć trzęsienie ziemi bez trzęsienia ziemi. Taka ciekawostka. Ja robiłam studia magisterskie. Tutaj studia magisterskie trwały 1,5 roku. Robiłam studia magisterskie z nauk społecznych i komunikacji. I wygląda to tak, to zależy też od uczelni, tak? Ja studiowałam w Valparaiso. Wygląda to tak, że po prostu jest rozmowa wstępna, no i płaci się czesne, tak? W zależności właśnie od kierunku.
Ceny się wahają od 1000, 1500 dolarów do nawet 5000, 10 tysięcy dolarów, to zależy od kierunku. I generalnie wymogi są takie, że trzeba przejść ten test kwalifikacyjny oraz jakby mieć licencjat też tak z dziedziny, którą się studiowało wcześniej, jakby, ale też zależy właśnie, mówię, od kierunku i natomiast wiadomo, że te uczelnie takie bardziej renomowane w Santiago są, ciężej może się dostać, tak? Bardziej są kryteria większe, tak, niż takie. No i są tutaj też studia w uczelniach prywatnych i państwowych, przy czym te uczelnie prywatne są jakby bardziej renomowane, tak, niż państwowe. Myślę, że kartele narkotykowe to bardziej Kolumbia i właśnie taki jest stereotyp, że właśnie Ameryka Południowa to jest narkotyki, salsa i ogólnie niebezpieczeństwo. Natomiast Chile jest bardzo europejskim krajem. Tutaj w dzielnicy, w której mieszkam, to tak naprawdę jakby się było w centralnej części Madrytu czy Włoch gdzieś, także naprawdę jest bardzo bezpiecznie. To znaczy, zależy gdzie, tak? Jakby jeżeli się zapuści ktoś w Valparaiso w nocy, w jakiejś takiej dość niebezpiecznej, tak, też części, to może się coś stać, natomiast nikogo nie zabiją, jak już to okradną kogoś. A wiadomo, kradzieże w metrze czy gdzieś na ulicach, no to nawet w Polsce tak się zdarzają. Także naprawdę Chile jest bardzo bezpieczne, mi się wydaje, z tych wszystkich krajów Ameryki Południowej. Jest bardzo takim stabilna gospodarka jest, tutaj główną branżą jest górnictwo. Także tutaj jest bardzo, myślę, tak europejsko, ale też właśnie są takie smaczki, jak mówiłam wcześniej, tak, typu spóźnienia, na przykład jak ktoś powie, że spotkajmy się w piątek czy w weekend, to nigdy nie dochodzi do tego spotkania, także nie można też brać wszystkiego na poważnie, co mówią, tak jak w Polsce, tak, że jakby bardziej jesteśmy słowni, może tutaj jest tak bardziej wszystko wydłużone, tak, że może nie do końca, jak ktoś powie nam, właśnie spotkajmy się w piątek, to dochodzi do tego spotkania, także tutaj trzeba być takim bardziej elastycznym.